Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Piłat powiedział do Jezusa: Czy Ty jesteś królem żydowskim? Jezus odpowiedział: Czy to mówisz od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie? Piłat odparł: Czy ja jestem Żydem? Naród twój i arcykapłani wydali mi ciebie. Co uczyniłeś? Odpowiedział Jezus: Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom. Teraz zaś królestwo moje nie jest stąd. Piłat zatem powiedział do niego: A więc jesteś królem. Odpowiedział Jezus: Tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Oto słowo Pańskie. Dzisiejszą wspaniałą uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, dostajemy słowo. Dwa z czytań dzisiejszej liturgii są takimi czytaniami wpisującymi się w nurt literatury mówiącej językiem apokaliptycznym. I w pierwszym, i w drugim czytaniu są pewne wizje. Mamy wizjonerów, Daniela i potem świętego Jana, którym Bóg odsłania to, co jest normalnie niewidoczne dla oczu ludzkich. Odsłania i pokazuje pewną tajemnicę związaną ze sobą. I Daniel, a potem święty Jan wprowadzają nas w ten tajemniczy Boży świat Jego życia, tej liturgii, która dokonuje się gdzieś nieustannie w kosmosie przed Panem. I bardzo ciekawe, że w pierwszym słowie właśnie z Księgi Daniela jest mowa o tajemniczej postaci. Tajemniczej postaci, którą autor tego objawienia nazywa Synem Człowieczym.
Synem Człowieczym przychodzącym na obłokach przed oblicze Boga Wszechmogącego. I żeby dobrze zrozumieć ten obraz, musimy sięgnąć kilka wersetów wcześniej, bo kilka wersetów wcześniej w Księdze Daniela jest inna wizja. Wizja, można powiedzieć, wprowadzająca tę, której fragment wysłuchaliśmy. Mianowicie jest tam mowa o bestiach, o czterech bestiach wychodzących z morza, strasznych. Jedna podobna do lwa ze skrzydłami, potem kolejna do niedźwiedzia, wreszcie bestia podobna do pantery i na koniec czwarta, której nawet nie sposób opisać w jakimś porównaniu, tak jest straszna, żarłoczna, przerażająca. I ta wizja czterech bestii jest nawiązaniem do pewnej sytuacji historycznej, czterech królestw, imperiów, które przychodziły jedno po drugim. Lew to symbol Babilonu, Babilończyków. Dalej niedźwiedź to symbol Medów. Wreszcie ten pantera to symbol Persów i ostatnia bestia przedstawiająca kolejne królestwo i kolejne imperium Aleksandra Wielkiego, zwanego Macedońskim. I wreszcie po tych wszystkich imperiach jest powiedziane o królestwie, które trwa wiecznie. Królestwie, które przynosi postać Syna Człowieczego. Bardzo ważne to jest, by uchwycić, co chce podkreślić nam Daniel w tym momencie swojego objawienia. Że wszystkie ludzkie królestwa oparte na sile, dominacji, przemocy, podboju, które wydawały się w momencie swojego rozkwitu niezniszczalne, wieczne, trwałe, nienaruszalne, wcześniej czy później upadają. Bo przychodzi inne na ich miejsce królestwo. Przychodzi ktoś silniejszy, ktoś sprytniejszy, ktoś, kto potrafi zdekonstruować ten monolit władzy i zbudować swój nowy, oparty o jeszcze większą przemoc, o większe zwycięstwo, o większy podbój. Ale dopiero kiedy przychodzi ta tajemnicza postać Syna Człowieczego, jest powiedziane, że Jego królestwo jest wieczne, że Jego królestwo nie ulegnie zagładzie, że to królestwo jedyne trwa i trwa na zawsze.
Zobaczcie, drodzy bracia i siostry, że potem w drugim czytaniu, kiedy słuchamy fragmentu Apokalipsy świętego Jana, święty Jan nawiązuje do wizji Daniela i też mówi o przychodzącym na obłokach. Tego, czego Daniel jeszcze nie wiedział, Jan już wie, że tajemniczą postacią Syna Człowieczego ukryta jest zapowiedź Jezusa Chrystusa, umarłego i zmartwychwstałego. Tego, któremu powierzone jest królowanie, tego, którego władza się nie kończy, tego, który jest wieczny, tego, który panuje nad całym wszechświatem. I jak dzisiaj mówi to drugie czytanie, święty Jan przez swoją krew uwolnił ciebie i mnie od grzechów. I ten Pan całego wszechświata, wszechświata, którego nawet nie jesteśmy w stanie zbadać, ogarnąć, zrozumieć, w którym znajdujemy się na ziemi, będącej gdzieś na peryferiach mało znaczącej galaktyki, że ten Pan Wszechświata kocha ciebie i daje swoją krew za ciebie. I w nim dzisiaj możesz doświadczyć tej niesłychanej miłości Boga, niesłychanie czułej, zaangażowanej, interesującej się naszym losem, naszym zbawieniem i kochającym w sposób tak niezwykły, że ten Bóg, Pan Wszechświata, jest gotowy, by przebaczyć ci grzechy i dać życie wieczne, położyć swoje życie na szali i przelać swoją krew. I dzisiaj potrzebujemy na nowo w tej uroczystości, w tej cudownej liturgii rozpoznać miłość Boga, prawdę o Jego miłości, ale też rozpoznać powołanie, które daje każdemu z nas. By, jak mówi święty Jan w Apokalipsie, byśmy stali się dzisiaj Jego królestwem i kapłanami, tymi, którzy mają przystęp do Boga i tymi, którzy razem z Chrystusem możemy składać siebie w ofierze dla innych z miłości. Zobaczcie, jak cudowny jest obraz, który w tym kontekście królowania Jezusa daje nam w Ewangelii święty Jan Apostoł. Scena, w której widzimy takie zderzenie, takie spotkanie, taki wielki kontrast między Piłatem i Jezusem. Między jednym sposobem królowania, władzy, panowania i drugim, który przynosi Jezus Chrystus, nowy, nie z tego świata.
Wydaje się, że jest to scena po prostu sądu Piłata, który reprezentuje Cesarstwo Rzymskie, okupanta, kolejną bestię, kolejne imperium, które wydawało się będzie trwało wiecznie, a naprzeciwko niego stoi ktoś słaby, ktoś fałszywie oskarżony, niesprawiedliwie wydany, zdradzony, który po ludzku może się wydawać, został w jakiś sposób złapany w sidła, w jakąś intrygę, pułapkę, zasadzkę. Jest związany, pobity, bezsilny. Ale zwróćmy uwagę, bracia i siostry, że ewangelista Jan tak buduje to opowiadanie, tą narrację, by pokazać, że to nie Piłat sądzi Jezusa i nie Piłat ma władzę nad Jezusem, ale jest zupełnie na odwrót, że to Piłat jest słaby i to Piłat jest przesłuchiwany i to Piłat jest sądzony. Święty Jan, kiedy opowiada o ostatnich godzinach życia Jezusa, Jego pojmaniu, Jego procesie, Jego męce, przedstawia Jezusa jako pełnego godności, jako od początku do końca panującego nad całą sytuacją, jako tego, który tak naprawdę jest wolny, chociaż zewnętrznie związany. Jezus mówi w Ewangelii Jana o sobie, że nikt mu życia nie zabiera, że nikt mu życia nie wydziera, ale On dobrowolnie swoje życie kładzie, oddaje. Jezus wie o wszystkim, co się dzieje i w każdym momencie jest absolutnie wolny, w przeciwieństwie do Piłata. Bo kilka wersetów później odkryjemy, że Piłat, chociaż wydaje się wszechmogący, mający prawo skazać na śmierć albo uwolnić, tak naprawdę jest niewolnikiem, jest związany. Bo chociaż będzie przekonany wewnętrznie o tym, że Jezus jest niewinny i starając się go uwolnić, ostatecznie zrobi coś przeciwko sobie. Ze strachu o swoją pozycję, o swoją władzę. Bo Żydzi zastawią genialną pułapkę, mówiąc, jeśli go uwolnisz, nie jesteś przyjacielem Cezara. I wtedy ze strachu, złapany w sidła konwenansów, zależności, szantażu, okaże się niewolnikiem.
Wydaje się, że Piłat sądzi Jezusa, że Piłat go przesłuchuje, ale tak naprawdę Jezus nie odpowiada na jego pytania. Jezus odpowiada innym pytaniem. Jezus nie tłumaczy się ze swojej winy, ale to Piłat tłumaczy się Jezusowi. I to Piłat wyznaje, że Jezus jest królem. I Piłat to wyznanie potem umieści nad głową Jezusa na jego krzyżu. Dzisiaj, bracia i siostry, ważne, byśmy w tym cudownym kontekście zobaczyli ten kontrast dwóch królestw, dwóch sposobów sprawowania władzy, dwóch systemów życia, dwóch fundamentów istnienia człowieka. Z jednej strony oparte na przemocy, na szukaniu swojej racji, swojego zdania, swojej władzy i potem bronienia pozycji, którą udaje się człowiekowi wywalczyć. A z drugiej strony Królestwo Chrystusa oparte o miłość, o przebaczenie. Różnica pomiędzy nimi, jak dzisiaj cudownie to uwypukla fragment Ewangelii, przebiega na linii przemocy. Słowo przemoc wydaje się tu kluczowe, bo Królestwo Jezusa nie ma w sobie śladu przemocy. Nie ma w sobie śladu walki, nienawiści. Jest oparte o czystą miłość. Zresztą sam Jezus tłumaczy, mówiąc: gdyby moje królestwo było z tego świata, tak jak twoje, moi słudzy biliby się, bym nie został wydany. Ale moje królestwo nie jest z tego świata, przychodzi skądinąd, jest obecne, ale przychodzi od Boga i moi słudzy nie biją się. I kazałem schować miecz Szymonowi Piotrowi. I kiedy przyszli po mnie, powiedziałem wobec nich: ja jestem. I na przemoc, na bicie, na niegodziwość, na zdradę, na niesprawiedliwość nie odpowiedziałem żadną przemocą. To jest bardzo głębokie, bracia i siostry, bo dzisiaj każdy z nas ma wybrać. Ma wybrać, które królestwo nas interesuje bardziej, na którym chcemy się oprzeć, który świat chcemy budować, czym chcemy się kierować w decyzjach, postawach, które przyjmujemy każdego dnia.
Czy dzisiaj powiem, przyjdź królestwo Twoje w sposób świadomy, że to wołanie o Ducha Świętego ma sprawić, że ja będę podobny do Chrystusa, który na zło odpowiada dobrem, który nie odpowiada przemocą na przemoc, który nie odpowiada na niegodziwość, niesprawiedliwość zemstą? Czy chcę być człowiekiem nie z tego świata? Bo być może chociaż nikogo nie bijemy, jest w nas mnóstwo przemocy. W naszych myślach, w naszych osądach, w naszej często nienawiści, gniewie, w słowach, które ranią, które upokarzają innych, w braku słów, który tak często jest karą, szantażem wymierzoną przeciwko najbliższym, by postawić na swoim, by osiągnąć swoją rację, by realizowała się moja wola i innych sobie podporządkować. Ważne, bym dzisiaj w świetle, które daje Chrystus, mógł powiedzieć, ale chcę Twojego ducha i wyrzekam się przemocy. Jezus, jak mówi, przyszedł na ten świat dać świadectwo prawdzie. I swoje świadectwo prawdzie dał, oddając życie za nas na krzyżu, wyciągając ramiona, modląc się za swoich nieprzyjaciół. To jest prawda. To jest prawda o Bogu, o Jego miłości, ale to jednocześnie jest prawda o człowieku, o Tobie i o mnie. Być prawdziwym człowiekiem, być człowiekiem spełnionym, być człowiekiem rozwiniętym, być człowiekiem wolnym. Być człowiekiem nowym to znaczy przyjąć Ducha Świętego, który pozwala tak kochać, który pozwala tak przebaczyć, który będzie pozwalał Tobie dzisiaj, jutro, w tym tygodniu zrezygnować z przemocy. Bo tylko wtedy jesteśmy prawdziwie wolni. Oby dzisiaj to zaproszenie, ten nowy świat nie był dla nas jakąś mrzonką, czymś nierealnym. Bo Pan chociaż posyła nam ducha, który pochodzi nie z tego świata, jeśli go przyjmujesz, jest w stanie zrealizować w tobie to, co ten duch obiecuje i oznacza. Dlatego odpowiedzmy dzisiaj naszym głębokim wołaniem: przyjdź, królestwo Twoje we mnie.